Uwaga! Materiał jest kontrowersyjny. Jeśli nie masz mocnych nerwów, nie oglądaj.
Siemaneczko moi kochani, z tej strony Kruk i witam was w kolejnej długo wyczekiwanej sondzie w mieście Lublin. E, dziś będziemy chodzić ta, tam gdzie zawsze, czyli Deptak, e, Litewski i za, Plac pod Zamkiem. E, pytania będą dotyczyły e, Ukrainy, sportu e, w Soczi, więc obejrzyjcie, to się dowiecie. Jakie pan ma zdanie na temat Soczi?
Mam to w dupie. Naprawdę.
A na temat Ukrainy?
Nie obchodzi mnie to. Ale mam nadzieję, że sprawy się poukładają, będzie okej.
Dobrze. Boi się pan tego, że Rosja na nas wjedzie i rozwali nam kraj?
Szczerze? Nie. Ra- naszego kraju raczej nie, ale będzie się działo coś na pewno.
Oglądała pani zawody w Soczi?
Czasami tak.
A jaki pani, jaki pani ma tem, zdanie na temat Rosji i trzeciej wojny światowej, która ma się prawdopodobnie odbyć?
No jakie ja mogę mieć zdanie? Wydaje mi się, że no Putin może coś takiego zrobić, chociażby dlatego, że no ma coś z głową, prawda?
A czy boi się pani, że Rosja um, przejdzie do ataku i rozwali Polskę?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Raczej tak się nie stanie, ale miejmy nadzieję, że tak się nie stanie.
Oglądałeś zawody w Soczi?
Tak, oglądałem.
I byłeś zadowolony z zawodników polskich, czy tak nie bardzo?
Nie, no byłem zadowolony, nawet bardzo.
A co myślisz na temat ym, sytuacji na Ukrainie?
Uważam, że to konflikt pomiędzy dwoma krajami i one same powinny dotrzeć do tego, jak go rozwiązać.
Czy boisz się trzeciej wojny światowej, której ma się odbyć?
Nie uważam, że się nie odbędzie.
A jeśli by się odbyła, to byś się bał?
Nie od... Według mnie się nie odbędzie, dlatego o tym nie myślę.
A czy jeśli by była wojna i by wjechała na Polskę, bałbyś się?
Nie myślę o tym.
Oglądałyście zawody w Soczi?
Nie. Y, tak, oglądałam z siostrą.
Jesteście zadowolone wynikami Polski?
Tak, jesteśmy zadowolone.
E, co sądzicie na temat e, Ukrainy, wojny w Ukrainie? Boicie się?
Ja się boję, bo mamy bardzo blisko do granicy z Ukrainą.
A boisz się tego, że może go wjechać na nas i rozwalić nasz kraj?
No, może aż tak to nie, na pewno nie w najbliższej przyszłości, ale to, co teraz tam się dzieje, prowadzi do tego.
A jakby u nas była też wojna, to byś co zrobiła?
Jestem harcerką, więc chyba musiałabym walczyć.
Oglądałeś zawody w Soczi?
Nie.
To dobrze. A co sądzisz na temat trzeciej wojny światowej na Ukrainie?
Uważam, że Rosjanie nas, Rosjanie zaatakują Ukrainę na swoich e, niedźwiedziach bojowych. Wszyscy będą jarać strawką i mówić: kochajmy się bracia.
A czy boisz się wojny?
Tak, jasne.
To dobrze. A co byś zrobił, jeśli by wpadli do nas wojsko?
E, zależy, no jak na niedźwiedziu, to byłbym zadowolony.
A jeśli na czołgach?
A jak na czołgach?
I strzelaliby niedźwiedziami?
To ja bym strzelał w te niedźwiedzie, bo oni robią to samo co Turkowie. Turkowie noszą w turbanach granaty, czołgi, broń i tak dalej. I w garbach wielbłądów noszą. I myślę, że oni w niedźwiedziach też używają jako takich składowisk.
Co pani myśli na temat trzeciej wojny światowej na Ukrainie?
No, wydaje mi się, że no może do wojny nie dojdzie, a przynajmniej NATO czy tam O N Z na to nie pozwolą. No, albo no, wydaje mi się, że no to ciężko jest, ciężko y, stwierdzić, czy będzie wojna, ale wydaje mi się, że nie będzie jakaś długa i y, jakaś taka... Y, nie będzie długa wojna po prostu i...
A gdyby była wojna i przeszłaby do Polski, uciekłaby pani z kraju, została? Czy została?
Raczej bym uciekła.
Dobrze, więc dziękujemy. Co pan sądzi na temat sytuacji w, na Ukrainie?
No, za bardzo to nie wiem, o co w tym tak naprawdę. Znaczy, no, wiem, że jest konflikt, ale głębszych informacji nie, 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 nie zagłębiałem po prostu, bo no, nie interesuję się polityką tak naprawdę.
Boi się pan trzeciej wojny światowej, która ma prawdopodobnie wybuchnąć?
Oby jej nie było. Oby jej nie było.
A skąd taka pewność?
No na pewno nie. No, na pewno nie. Władze do tego nie, nie dopuszczą.
A to dlaczego były pierwsza i druga wojna światowa?
No, któż to wie, ale myślę, że tutejsze władze teraz na pewno nie.
Dobrze, a gdyby wybuchła, to co byście państwo zrobili? Zostali czy uciekli z kraju?
No zostali, trzeba być patriotą.
Najbardziej zostali.
A co sądzicie na temat y, sytuacji na Ukrainie?
Skomplikowane. Niebezpieczna.
Niebezpieczna dla nas.
E, boją się państwo trzeciej wojny światowej?
O, właśnie telefon mi dzwoni. Może jeszcze nie, ale generalnie sytuacja w Polsce może się trochę zaostrzyć i to nie będzie fajne.
Może, Może nie boimy się, ale jednak są pewne obawy.
A jak będzie trzecia wojna światowa, to co państwo zrobią?
Nie wiem, nie myślałam o tym. Liczę na to, że, nie wybuchnie trzecia wojna światowa, co przy dzisiejszym rozwoju technologicznym byłaby masakra.
że nie będzie. <laughs>
Co państwo sądzą na temat y, sytuacji na Ukrainie?
No, sąd, sądzimy, no powstał chaos, nie? E,
No, według nas to dobrze, że buntują się, prawda?
E, nie dziwimy się, bo po prostu ludzie dążyli do przywrócenia tej konstytucji z dwa tysiące czwartego roku, żeby ograniczyć tę, tą władzę tego Janukowycza, tak?
No,
bo bardzo sobie popuścił i... No i tak uważamy, że po prostu mają rację, nie? Że doszli do celu.
Mhm.
A czy państwo się boją trzeciej wojny światowej?
No oczywiście, że tak.
Tak, na pewno wybuchnie trzecia wojna światowa, jeśli o to chodzi, no bo to musi być przewrót technologii co ileś tam lat, prawda? To nie jest tak, że teraz jest super, prawda? To z biegiem czasu wszystko się zmienia. Musi być druga wojna, trzecia wojna światowa, żeby z powrotem wszystko móc mieć pracę, jak teraz jest takie bezrobocie, żeby móc budować nowe budynki i tak dalej. Także na pewno to, to nastąpi, tylko nie wiadomo w jakim pokoleniu, prawda?
A gdyby wybuchła trzecia wojna światowa i byłaby też w Polsce, co byście, co by państwo zrobili?
No ciężko powiedzieć.
Ucieklibyście państwo z kraju, czy zo- jednak zostali?
No raczej byśmy walczyli, nie?
No oczywiście, że tak, patriotyzm tego zobowiązuje.
Co pan sądzi na temat e, sytuacji na Ukrainie?
W tej chwili nastąpiła pewna stabilizacja sytuacji, jednak cały czas pozostaje kwestia Krymu. No, raczej ciężko przypuszczać, żeby Rosja, Putin wycofali się z Krymu. Myślę, że szczególnie po tym referendum, które ma się odbyć w najbliższą niedzielę, Krym zostanie przyłączony do Rosji. I no, nie, wiadomo, to nie będzie koniec konfliktu, ponieważ y, Ukraina nie odda tak łatwo Krymu, nie, nie, nie uzna, nie uzna tej aneksji y, do Federacji Rosyjskiej. Ponadto na pewno zaostrzy to stosunki jeszcze bardziej pomiędzy Zachodem a, Zachodem a Rosją, więc, więc po prostu ta sytuacja jeszcze może przez, przez długi czas nie być stabilna. Tym bardziej, że jeszcze ponadto wiadomo, kwestie finansowe. Ukraina jest na skraju bankructwa, więc, więc z, z tego powodu też dalej mogą występować niepokoje społeczne.
A czy boi się pan trzeciej wojny światowej? Czy raczej jest pan spokojny?
Raczej jestem spokojny, raczej jestem spokojny. Myślę, że myślę, że jednak w... i Stany Zjednoczone, i NATO z jednej strony, a Rosja z drugiej nie doprowadzą do tej sytuacji, ponieważ wojna nikomu się nie opłaca tak naprawdę. No, ponieważ chociażby kwestia, kwestia gazu, kwestia surowców naturalnych, jeżeli bez wysyłania surowców na zachód, po prostu Rosja nie jest w stanie funkcjonować, więc to, ta wojna się nie opłaca nikomu.
Co państwo sądzą na temat sytuacji w Rosji?
Chyba na Ukrainie.
Na Rosji, na Ukrainie można powiedzieć.
No,
Sytuacja w Rosji jest bardzo dobra.
sytuacja dla Rosjan jest bardzo dobra, jeju. Ukraina chce pójść od jednego dyktatora do drugiego, no jeju.
No, chcą tylko zmienić pata na sobą, a praktycznie najwięcej na tym Unia skorzystała, na tej, na tym wszystkim, bo sobie zdestabilizowała to wszystko.
Poza tym Ros Rosjanie wezmą sobie Krym i nikt im nic nie zrobi, no taka prawda. Na Krymie, na Krymie większość etniczna jest rosyjska, najlepszym wyjściem dla Rosjan to po prostu zorganizowanie tam referendum o przynależność, ale właśnie, a
Nawet żadnej wojny nie będzie. Jak już jest sen. Secesja.
A myślicie, że będzie trzecia wojna światowa, czy raczej nie?
A, daj spokój.
nie, nie będzie.
To się ta, zajęcie Krymu obejdzie się bez wystrzału. Żadnego.
Tak, to tak można, można spekulować różne rzeczy, ale Rosja zajmie sobie Krym, świat pokrzyczy, politycy powrzucają groźne posty na Twittera, ale na tym się skończy.
A za kim bardziej jesteście, za Rosją czy za Ukrainą?
No, ani jedno, ani drugie nie jest dobre dla Polski.
No, no.
Ukra- Ukraina chce stworzyć kolejne, kolejne antypolskie państwo, Rosja działa jak najbardziej nie w naszym interesie, więc woj...
Oczywiście. Ale w swoim. Nie ma, nie ma jej co za to winić.
tak, ale ani, i nie można tu też iść drogą, że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem i wspierać Ukrainę. Polska powinna zająć się swoimi sprawami.
Banderowcy się odradzają po prostu.
Co, co państwo sądzą na temat y, y, sytuacji na Ukrainie?
No moim zdaniem to jest jakaś tragedia.
A czy boi się pani trzeciej wojny światowej? Myśli pani, że wybuchnie?
Boję się. Bardzo się boję.
No, ja- no, wolałabym jakiś huragan niż tą wojnę. W sumie.
Takie dyskusje były też na lekcji.
Mhm.
Że wolałybyśmy huragan. niż...
Sorka mówiła nam właśnie od geografii, że jest ciężka sytuacja tam na Ukrainie, że jest nieciekawie.
Chodzi o sytuację na Ukrainie.
To znaczy o konkretnie na Ukrainie, czy o sytuacji, znaczy na całej Ukrainie, czy na Krymie?
Na Krymie i na Ukrainie, wszystko co się tam dzieje wokół nich.
No to no, tak na Krymie uważam, że no Rosja się powiedzmy idzie po swoje, no jednak tam jest większość Rosjan, sześćdziesiąt procent, myślę, że wiadomo o co chodzi. Chodzi o to, żeby że stracili Ukrainę swoich stref wpływu w tym momencie. Chodzi o to, żeby je, coś tam jeszcze na tym odkuć. Natomiast y, sam w sobie Ukraina, sytuacja na Ukrainie, uważam, że dla Polski nic dobrego z tego nie będzie. Czy będzie tam rządził Janukowicz, czy będzie tam rządzili, y, będą rządzić pronazistowskie ruchy typu Swoboda, typu Prawy Sektor. No, na nas by de facto było, jakby tam rządziła to cała Juszczenko, yy, nie Juszczenko, tylko Tymoszenko. Z tym, że dla nich to byłoby najgorzej, to jest baba, która zdefraudowała dwadzieścia miliardów dolarów w jednej tylko umowie, czego kompletnie nie rozumiem. Nie potrafię zrozumieć, że oni jeszcze o nią się biją, oni o nią walczą, żeby ona tam ich była, yy, nie wiem, idolem jest jakim.